Cześć, witajcie w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiejszy poradnik będzie obejmował rocket jumpy, czyli praktycznie podstawę y, z podstaw y, gry y, tym Soldierem. Brałem mapę High Tower, ponieważ jest ona idealnie stworzona do rocket jumpów, do tego seciku, ale to nie o to chodzi. Aha, przyszedł jakiś gościu i mnie zabił. Super, super. Dobra. Yy... Ciekawe, czy się zgodzi. Yy... Dobrze, więc zaczynając od tego, może ja nie będę wychodził, pewnie nie będzie bił. Yy... Zaczynając od tego, to nie jest takie proste, bo praktycznie w żadnej grze nie jest tak, tylko w Team Fortress, że odbijecie się, nadaje wam to jakieś przyspieszenie, prawda? Czyli ruch rakiety w przeciwnym kierunku was wypycha, jeżeli w coś uderzy. I tak, jak zacząć rocket jump? Na pewno nie tak jak teraz robię, bo ja teraz nic nie robię, nie przyciskam spacji ani nic, widzicie, i to nam daje dupny efekt. Żeby skoczyć wysoko, musimy jednocześnie mieć y, control, przycisnąć control i podskoczyć. O. Teraz tak. I to już jest wysoki rocket jump. Tak więc y, na samej spacji będzie nawet taki sobie, ale od tego jest o wiele lepiej. Yy, dobrze, zacznijmy jeszcze... O Jezu, idiota. Yy, odpychanie od powierzchni i odpychanie od ścian. Co jest lepsze? No w sumie nie wiem, ale jeżeli możecie, odbijajcie się od ścian, ponieważ to wam daje tak jakby większy, szybszy... Jezus Maria, on chce się ze mną nie, dobra, nieważne. To wam daje taki szybszy rozpęd, że tak powiem. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda konkretnie. Czyli ja sobie idę, idę, idę i po prostu chcę się szybko dostać na tą wieżę. No to nie będę szedł z buta tutaj ten. To mam sobie ścianę, więc się odepnę i już jestem, jolo.
Tak więc, dobra, chyba nas nie będzie. Nie będzie nas bił. Tak więc dobra. I widzicie, odpycham się od ściany, od ściany, już jestem tutaj. O wiele szybciej niż jakbyście szli. Ściana, ziemia, jestem tutaj. Tak więc to jest subcio. Yy, jeżeli yy, wam się nie udaje na początku, to się nie przejmujcie, bo to jest najzwyklejsze, co może być, yy, ponieważ nie jest to takie yy, łatwe na samym początku. Tak jak mówiłem, w żadnej grze yy, nie jest to tak pokazane dobrze jak w Team Fortress. Tak więc no to byłby raczej taki błyskawiczny poradnik i tu nie ma co więcej gadać. Musicie trochę poćwiczyć, jeżeli chcecie dojść do trochę większej wprawy. Na przykład, żeby już latać sobie z ogrodnikiem z archem i zabijać ludzi. Ja mam tutaj już, o, tysiąc sto zabójstw praktycznie. Bo trochę spędziłem ostatnio czasu praktykując, no i myślę, że jestem lepszy niż byłem. To na pewno. No dobra, tak więc ja się z wami żegnam. Pa, i ten moment też was żegna. Ciekawe, czy będzie chciał ten. Jednak nie da rady. Yy, dobra, tak więc pa pa, sprawdźcie resztę, inne moje filmy. Cześć.